Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł, przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: ustąp teraz, bo tak się godzi nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. A oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego na niego. A oto głos z nieba mówił: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, przed chwilą byliśmy świadkami takiego wydarzenia. Pan Jezus przychodzi do świętego Jana Chrzciciela, by przyjąć chrzest od niego. A Jan Chrzciciel mówi: nie, to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie, prawda? Właśnie, takie to było wydarzenie, bo święty Jan Chrzciciel wiedział, że chrzest, który przyniósł Pan Jezus, jest mu do zbawienia koniecznie potrzebny. A Pan Jezus jak gdyby tak go powstrzymał. Zobaczcie, odmówił chrztu Janowi. Mówi: nie, teraz postąpmy tak, że ty mnie ochrzcisz, prawda? I rzeczywiście tak się, tak się stało, bo Jan mówi, że to ja potrzebuję od chrztu od ciebie. Bo wcześniej, nie wiem, czy przypominamy sobie, w Ewangelii jest takie słowo, że święty Jan Chrzciciel mówi: przed, po mnie idzie ten, który będzie chrzcił. Czym będzie chrzcił? Duchem Świętym i ogniem. Duchem Świętym i ogniem. A więc da Ducha Świętego tym, którzy zostaną ochrzczeni przez Jezusa. I da takiego, można powiedzieć, ogień wiary da człowiekowi. Że ten człowiek będzie zupełnie inaczej jakoś żył. Że jego wiara będzie taka mocna, gorąca.
No właśnie. A tymczasem taką wiarę chce przyjąć święty Jan Chrzciciel, a Pan Jezus mówi, na razie nie. Na razie nie. Jakby mu odmawiał chrztu, prawda? Taki, taka dziwna sytuacja. No właśnie, dlaczego, dlaczego Chrystus odmawia chrztu Janowi? To jest zastanawiające. To jest zastanawiające. Czasami się też zastanawiamy, dlaczego sam Pan Jezus miał przyjąć chrzest. E, chrzest od Jana. Czy chrzest e, był Panu Jezusowi potrzebny? I oczywiście możemy powiedzieć, że nie, bo Pan Jezus był bez grzechu, a chrzest Janowy był dla nawrócenia, a Pan Jezus nie musiał się, nie musiał się nawracać. Tak więc e, te przyjęcie chrztu dla Pana Jezusa nie było ważne. I to jest zastanawiające. Z jednej strony takie pytanie, dlaczego Jezus prosi Jana o to, czego nie potrzebuje, bo Pan Jezus chrztu nie potrzebuje, a odmawia Janowi tego, co Jan potrzebuje, bo Jan potrzebuje Chrztu Świętego. Dlaczego tak właśnie się dzieje? To jest trochę tak jak w naszym życiu. Ale zacznijmy od początku. Zobaczmy, że Pan Jezus tak naprawdę ich chrztu nie potrzebował, ale od samego początku swojego życia tutaj na ziemi, od zwiastowania, to wszystko, co Pan Jezus czynił, nie było mu do życia tak naprawdę potrzebne. Bo ani, zobaczmy, narodzenie, które teraz przeżywamy, jak tutaj patrzymy na nasz żłóbek, ani narodzenie Panu Jezusowi nie było potrzebne, żeby stać się człowiekiem, ani potem ucieczka do Egiptu, czy inne wydarzenia, takie jak na przykład później biczowanie. Jak sądzicie, czy biczowanie było Panu Jezusowi potrzebne? No chyba nie. Kto lubi, jak go ktoś bije? Nie, uciekamy. Jak ktoś nas chce bić, to mówimy, a nie, dlaczego on mnie bije, prawda? A jednak Pan Jezus przyjął biczowanie. Albo dźwiganie krzyża. Czy Panu Jezusowi było dźwiganie krzyża potrzebne? Oczywiście, że nie. Tak samo śmierć na krzyżu nie była potrzebna. A te wszystkie wydarzenia były dla nas potrzebne, bo Pan Jezus właśnie je przyjął, byśmy my mogli zostać zbawieni. Byśmy my mogli zostać zbawieni. I dlatego mm, dalej to pytanie jest ciekawe, dlaczego Jezus prosi Jana o to, czego sam nie potrzebuje, a nie daje Janowi tego, czego on o co prosi, chrztu e, świętego, prawda? No a to jest tak trochę jak w naszym życiu, zobaczmy. My o wiele rzeczy prosimy Pana Boga. O wiele rzeczy prosimy Pana Boga. Nie wiem, o jakie rzeczy możemy prosić Pana Boga. Kto o jakiej rzeczy prosi Pana Boga? Może ktoś by powiedział. Nikt nie powie, to tajemnica pewnie, co? A tu powiesz, tak? No to powiedz, no.
Długie życie.
O długie życie na przykład, właśnie, o długie życie. No, a najlepiej to jak już o długie, to już o wieczne życie, nie? Tak, żeby cały czas żyć, o życie wieczne. No właśnie, ale czasami właśnie, moi drodzy, my sobie myślimy tak, teraz było Boże Narodzenie, prezenty jakieś dostawaliśmy, może byśmy dostali jakieś klocki, o, ja bym chciał dostać klocki, prawda? Kto chciałby klocki dostać, moi drodzy? No parę osób widzę na balkonie, tam chciałoby dostać. Ale teraz dzieci to chyba nie klocki, to raczej smartfona. O, no to tak, to prędzej, prawda? Dostać smartfona. A tymczasem Pan Jezus mówi do nas, jakbyśmy nie dostawali tego, mówi tak, a przyjdź na mszę świętą. No i powiedzmy sobie szczerze, Jezus nam daje to, czego my, to, czego my byśmy chcieli, to Pan Jezus nam nie daje, a na przykład proponuje to, czego czasami no nie chce nam się przyjść do kościoła. Myślimy sobie, a tam będę się nudził znowu, yy, siedzę, siedzę, siedzę. A tymczasem Pan Jezus mówi, przyjdź do kościoła, prawda? No właśnie. Albo na przykład yy, mówimy, musimy sobie, chciałbym samochodzik jakiś elegancki, mm, pojeździć sobie, pojeździć sobie. A Pan Jezus co nam mówi? Przyjdź do kościoła na mszę świętą. No i znowu my o coś prosimy, takiego zwyczajnego, prawda? A Pan Jezus nam tego nie daje, czego my potrzebujemy, a na przykład chce nam dać to, co niekoniecznie jest dla nas w życiu potrzebne. Ale właśnie na przykład, czasami bywa tak, że chcemy mieć lalkę na przykład, no a Pan Jezus nam cały czas mówi, a przyjdź do kościoła, pomódl się, a przyjdź do mnie. A my właśnie gdzieś jakoś tego nie potrafimy, nie potrafimy zrozumieć. Albo czasami, moi drodzy, jesteśmy zmęczeni. Pracujemy, pracujemy, albo gdzieś jesteśmy bardzo zmęczeni, padamy na twarz, można powiedzieć, i mówimy, a nie chce nam się iść do kościoła, nie chce nam się iść do kościoła, chociaż Pan Jezus mówi, przyjdź na mszę świętą. Ale jak pójdziemy później do kościoła, jak przyjdziemy na tą mszę świętą, to jakąś taką wewnętrzną radość czujemy, że jednak pokonaliśmy to, co było jakieś takie słabe w naszym życiu. Co gdzieś właśnie, chociaż tego nam się nie chciało, ale jednak warto było. Bo tak rzeczywiście jest. Albo czasami, moi drodzy, jesteśmy chorzy. Tak jak święty Jan Chrzciciel potrzebował chrztu dla naszego, dla, dla zbawienia, tak i my y, możemy powiedzieć, że zdrowie jest ważne, prawda? Kto chciałby być zdrowym zawsze? No właśnie. Ja teraz chodzę po kolędzie, to tak wszyscy mi mówią, oby zdrowie najważniejsze, bo te choroby, te wszystkie trudności, albo ktoś mówi, zeszły rok był zły, bo chorowaliśmy, może ten będzie lepszy, tak sobie myślimy. Gdzieś tam na tym zdrowiu zależy. A Pan Bóg jakby nam tego zdrowia odmawia, jakby nam mówił, e, nie, bo my cały czas chorujemy i gdzieś nie pozwala nam. A chce, żebyśmy właśnie gdzieś Jemu zaufali. Gdzieś Jemu zaufali, że gdzieś, chociaż nie, nie, jakby nas nie wysłuchuje, to tak jak świętemu Janowi Chrzcicielowi, Żebyśmy jednak Jemu zaufali. Bo święty Jan Chrzciciel nie otrzymał chrztu od Pana Jezusa, ale jednak zaufał i ochrzcił Pana, i ochrzcił Pana, Pana Jezusa w Jordanie. I ochrzcił Pana Jezusa w Jordanie. To jest coś takiego, moi drodzy, jak jest właśnie taki obrazek. Nie wiem, czy widzieliście w internecie właśnie taki obrazek. Jak Pan Jezus prosi dziewczynkę małą, tak jak tutaj na tym obrazku, o misia, którego ma. Tak jak tutaj mamy naszego Stefka, prawda? O, Pan Jezus bierze takiego Stefka, można powiedzieć, chowa za siebie, chowa za siebie i przychodzi do niego i mówi, daj mi swojego misia małego, daj mi swojego misia. Ale nie, to mój ulubiony miś, ja nie chcę go dać, nie? A jak mi dasz małego misia, ja ci dam takiego wielkiego misia, prawda? No i właśnie e, trzeba czasami Panu Jezusowi, e, Panu Jezusowi zaufać, zaufać, żeby rzeczywiście to, co Pan Jezus chce od nas, żeby to wypełnić. A wtedy się okazuje, że będzie tak samo, jak dzisiaj przy końcu Ewangelii. Gdy Pan Jezus przyjął chrzest, gdy święty Jan Chrzciciel spełnił tą wolę Pana Jezusa, żeby go ochrzcić, to wychodzi Pan Jezus z Jordanu, niebo się otwiera i słyszy głos. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Pomyślmy sobie, jak nam czasem nie chce się pójść na mszę świętą, jak nam czasem nie chce się pomodlić, albo czegoś dobrego uczynić. Czasem myślimy sobie, że nam się nie chce tego zrobić. Pomyślmy sobie, że jak to zrobimy, nad nami otworzy się niebo i Pan Jezus powie, ty jesteś moje kochane dziecię. I cię tak pogłaszczę, o, prawda? Ty jesteś moim kochanym dzieckiem. Kto by nie chciał? Zobaczcie, dziewczynka się uśmiechnęła tutaj. I jakbym podszedł do dorosłych na przykład, już się pan tu uśmiecha, bo do niego podchodzę i Pan Jezus mówi, ty jesteś mój syn kochany, prawda? No każdy by z nas by tak chciał i od razu by się nam miło zrobiło, prawda? O, pan tu też się tak śmieje, także od razu widzimy. Do każdego, kto bym podszedł, to właśnie się tak uśmiecha. Bo rzeczywiście, gdy spełnimy wolę Bożą, gdy, gdy spełniamy to, czego Pan Bóg oczekuje, to Pan Jezus otwiera nad nami niebiosa, tak jak w dzisiejszej Ewangelii mówi, Ty jesteś mój ukochany syn, moje ukochane dziecko. I od razu jakaś taka wewnętrzna radość z nas płynie. Także zachęcam właśnie do tego, byśmy te, te jakieś właśnie tą wolę Bożą, którą przyjęliśmy na Chrzcie Świętym, z radością spełniali. A wtedy właśnie to niebo będzie się nad nami otwierało i Pan Jezus mu będzie nam, nas brał tak w objęcia i nas właśnie, do nas przemawiał te słowa. Ty jesteś mój dziecko, mój syn, moja córka umiłowana. Ciebie kocham. Amen.